Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować ciekawy pomysł na modyfikację w BMW M2. Jest to pierwsza taka modyfikacja w Pachura Moto Center. Na początku też chciałem Was przeprosić za mój głos, bo od kilku dni jestem przeziębiony, ale nie mogłem sobie odmówić prezentacji Wam tego ciekawego projektu. Teraz zapraszam Was do obejrzenia, jak to auto prezentowało się w serii oraz jak wiele elementów zostało wymienionych w tym aucie. Let's go! Rozpoczynamy ten niesamowity projekt M2 i chciałem Wam pokrótce opowiedzieć i pokazać tak naprawdę, jak wiele niesamowitych elementów zostanie zamontowanych do tego pojazdu. Bo jest tutaj naprawdę sporo elementów i praktycznie wszystkie są albo z karbonu, albo z tytanu. Mamy tutaj kompletny body kit CT CARBON. Możecie zobaczyć tylny dyfuzor, lotka, boczne progi, cały przód, jest tego naprawdę sporo. Dalej mamy, podejdę sobie tutaj, dalej mamy tym razem nie kompletny układ wydechowy, tylko wersję slip-on, ponieważ klientowi zależało na tym, aby nie zmieniać oprogramowania. Chciał mieć fabryczne oprogramowanie, więc nie usuwamy filtrów cząstek stałych. Idziemy dalej, mamy obudowy siedzeń i z przodu pod maską będzie się mega wiele działo, ponieważ mamy osłonę karbonową, kompletny układ dolotowy od Eventuri, więc jak możecie zobaczyć na przebitkach pod maską naprawdę będzie się bardzo dużo działo. Wszędzie będzie mega dużo karbonu i będzie to wyglądało niesamowicie. A teraz zapraszam Was, jak wygląda proces montażu. Zmieniliśmy troszeczkę scenerię, chcieliśmy Wam pokazać na łonie natury, jak niesamowicie prezentują się efekty naszej pracy, bo jest naprawdę na co popatrzeć. Spójrzcie, jak fajnie zmienił się przód. Teraz jest zdecydowanie bardziej agresywny, mamy przednią nakładkę, oczywiście z karbonu. Nie będę powtarzał, że każdy element jest wykonany z tego niesamowitego materiału, ponieważ wszystkie elementy, które widzicie na tym aucie, są albo z karbonu, albo z tytanu. Dalej mamy bardzo fajne skrzela, świetnie to wygląda. Nowe progi, Nowe nakładki lusterek nawiązujące tradycyjnie do wersji M z tym kłem. Świetnie się to prezentuje. Kolejne skrzela, które tutaj mamy z tyłu, wyglądają one naprawdę niesamowicie, jeśli spojrzycie na to auto od tyłu. Ale zanim przejdziemy do tego, jak wiele zmieniło się z tyłu, chciałem Wam pokazać, jak wiele zmieniło się jeszcze z przodu. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, zanim przejdziemy do tyłu, pokażę Wam serce tego samochodu. Zapraszam Was pod maskę, zobaczycie, jak wiele elementów wymieniliśmy w tym pojeździe. Zobaczcie, jak teraz niesamowicie prezentuje się serce tego pojazdu. Mamy nowy dolot od Eventuri. Tak naprawdę najlepsze, co możemy znaleźć na rynku do tego pojazdu. Mamy nową osłonę silnika, również z Eventuri. Nawet osłona chłodnicy została wymieniona na karbonową. Jedyny element, na który właściciel mógłby sobie jeszcze pozwolić i wymienić, to są te rozpórki. Nad tym cały czas myśli, chociaż w mojej opinii teraz to naprawdę bardzo fajnie wygląda, bo mamy nawiązanie do wyścigówek, nie wszystkie elementy muszą być karbonowe, ale oczywiście istnieją takie możliwości, możemy to również wymienić. Jedyne, co zostało seryjne, to serce tego pojazdu i moc, bo w tym momencie mamy wymieniony tylko tylny układ wydechowy na wersję Slip-On, ponieważ właścicielowi tego pojazdu zależało na tym, aby została nam fabryczna gwarancja, więc wymieniliśmy tylko te elementy, które możemy wymienić na gwarancji. A teraz zapraszam Was do tyłu pojazdu. Ale zacznijmy od samego szczytu. Nawet tak drobny element jak górna płetwa została wymieniona na karbonową, po to, żeby zgrywać się idealnie z linią dachu. Dalej na klapie mamy ducktail, bardzo fajny spoilerek, który świetnie podkreśla sportowy charakter tego auta. No i przenosząc się niżej, coś, co naprawdę wygląda rewelacyjnie, ponieważ mamy tutaj taki duży element nowy karbonowy. Tak naprawdę to jest tylko nakładka na tylny zderzak, ale z takimi trzema pazurami, które pięknie zgrywają się z przednimi i tylnymi skrzelami i nadają zdecydowanie bardziej agresywny charakter tego pojazdu. Dalej mamy dyfuzor i potężne, bardzo fajne cztery końcówki układu wydechowego od Akrapovic, który już w wersji Slip-On bardzo przyzwoicie brzmi i znacznie poprawia dźwięk fabrycznego układu wydechowego, a w momencie, kiedy właściciel pozwoli sobie na wersję Evolution, będzie to brzmiało jeszcze lepiej, ale już w tym momencie, tak jak wcześniej wspomniałem, świetnie to brzmi, a więc nie przedłużając, zapraszam Was do niesamowitych wrażeń akustycznych, jakie wydobywają się z tego niesamowitego układu wydechowego.
No.
Słyszeliście już, jak niesamowicie brzmi ten układ wydechowy podczas postoju. Chciałem Wam pokazać jeszcze jeden drobny element wewnątrz, ponieważ właściciel tego pojazdu jest mega fanem karbonu, jak możecie zobaczyć. Nie mógł sobie odmówić również tak drobnego elementu jak tylne zagłówki z włókna węglowego, ale teraz zapraszam Was do doznań akustycznych podczas jazdy, więc lecimy. Muszę Wam przyznać, że inżynierowie z BMW wiedzą, co robią. To auto naprawdę świetnie się prowadzi, bardzo fajnie brzmi, fajnie słychać teraz ten układ wydechowy. Również zdecydowanie bardziej odczuwalny akustycznie jest nowy układ dolotowy. Słyszymy, jak działają zawory upustowe niekiedy. Nie wiem, czy jest, możecie <laughs> to usłyszeć na kamerze, ale są takie momenty, kiedy naprawdę bardzo fajnie można usłyszeć ten przepływ powietrza z nowych filtrów. Jest on zdecydowanie bardziej wyraźny i bardziej rasowy. Bardzo mi się to podoba. Powracając do panów z BMW, oni naprawdę wiedzą, co robią. Wszystkie BM-ki bardzo fajnie się prowadzą. Mają bardzo fajny układ kierowniczy i szczerze mówiąc, to auto naprawdę kusi do szybkiej jazdy. Ok, teraz sobie przerzucimy to na tryb bardziej cywilny, po to, żebyśmy mogli sobie spokojnie pojeździć. I muszę przyznać, że jest to moje dopiero drugie spotkanie z M2. Miałem już przyjemność wcześniej modyfikować jedno z kolegami z Pachura Moto Center. A tutaj mamy zdecydowanie większą modyfikację. Jedyną rzeczą, którą bym tutaj poprawił, to oczywiście nie byłbym sobą, ja bym sobie zrobił więcej mocy, bo jest to już szybki samochód, ale w momencie, kiedy zrobilibyśmy ponad 700 koni, byłby to bardzo szybki samochód, więc ja osobiście Nie czekałbym z gwarancją, zrobimy sobie więcej mocy. Mam nadzieję, że podobała Wam się dzisiejsza prezentacja tego projektu. W momencie publikacji tego materiału na naszym Instagramie oraz tutaj możecie zobaczyć komentarz, który wygrał spoiler od pierwszego naszego projektu M2 z podpisem od IsAmU oraz moim. Zostawcie również komentarz o treści M2, być może właściciel tego pojazdu za jakiś czas, za kilka lat, może zgodzi się <laughs> również na oddanie tego spoilera. Oczywiście to żart, być może nie. Pamiętajcie również o subskrypcji naszego kanału oraz o naszym Instagramie moim Pachura Moto Center. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!